Dlaczego warto zostać absolwentem TMD Academy? Ponieważ jesteśmy nastawieni na sukces. W naszym protokole nie ma miejsca na niespodzianki, jest dobre planowanie oparte na kompleksowej diagnostyce. Leczenie powinno odbywać się w oparciu o prawidłową funkcję stawów skroniowo-żuchwowych, tak aby okluzja była stabilna. To szkolenie jest dla Ciebie. O ile podnieść wysokość zwarcia? Czy najpierw odbudować zęby w szczęce, czy w żuchwie? Czy wybrać deprogramator, czy szynę okluzyjną? Jak ustalić zwarcie w protezach i odbudowach pełnołukowych na implantach? Protokół leczenia TMD Academy jest powtarzalny, skuteczny i eliminuje wszelkie wątpliwości dotyczące okluzji i dysfunkcji stawów skroniowo-żuchwowych. Pamiętaj, rekonstrukcja zwarcia to nie krótki dystans czy sprint, to maraton.